Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj jest premiera krzyżówki nowej. Wszystkich, gdzie oglądałam, to były jakieś takie pomarańczowe, ogniste, a u mnie pani w kolektorze dała takie zielone, fioletowe. Nie wiem, czy, czy, czy... No widocznie tak jest, tak? Są różne kolorki. Więc nie będę przedłużać, dlatego że krzyżówki długo się skreśla i zacznę zdrapywać. Tak, weźmiemy bliżej, żeby było widać. I drapiemy. Lubię krzyżówki, literka T. Może sobie tak pomyślałam, że przyspieszę. Więc ta krzyżówka jest przegrana. Następna.
Mam trzy jednakowe literki, ale na razie nie mogę znaleźć słowa. Więc muszę poszukać. Adasiu, musimy poszukać słowo tutaj. W nie było. L nie było. N nie było. N nie było. Słucham. P jest P. Więc jest tutaj. Słucham, kochanie. Więc pierwsza zdrapeczka wygrana. Wróciło. Tutaj jest opis, udo i jeszcze jedno słowo. Zgubiłam. Opis, udo, jeszcze jakieś tam było słowo. Ada tutaj. Więc fajnie, super. Następna. Niestety Adasio nam tutaj będzie pomagać, ale pomaga tak, że tylko krzyczy. Literka U. No, takie mam warunki. Literka P. Nawet fajnie się drapie.
Ale...
Mama. Papa. No?
Przepraszam, kochanie.
Mama?
No, następna zdrapka, bo mam emocje. Bardzo się cieszę. Następna zdrapka będzie. Też yy, przyspieszę ją. Trochę Was przepraszam za ten draping, bo coś mi z telefonem pokazuje, że, że nie ma jakiejś pamięci i tak dalej. <laughs> Więc yy, kontynuujemy dalej. Mam nadzieję, że, że będzie pamięć. Jakoś ten filmik będzie trochę posklejany, że tak powiem. Ale nic. Ja i tak się bardzo cieszę wygraną, która już jest.
A więc ta zdrapka też jest wygrana. Jest trzy literki U. Jest tak, mostek, syn i jeszcze jedno słowo. Mostek, syn i cios. Także kolejna zdrapka wygrana. Następna. No i jednak telefon mi padł, więc zrobię takie małe podsumowanie. Wydałam na zdrapki piętnaście złotych, a wygrałam szesnaście, więc jest malusieńki plusik, ale jest. Tutaj w zdrapce dwóch wygrałam po trzy złote, no i w tej zdrapce z literkami B B wygrałam dziesięć złotych, także bardzo z tego się cieszę. Jeszcze chcę zaprosić Was na jutrzejszy lub pojutrze najpóźniej filmik z zdrapkami ukraińskimi, bo jutro jadę do Warszawy i, i, i odbiorę te zdrapki, więc mam nadzieję, że będzie fajnie. Jednak krzyżówki są strasznie długo się drapie, więc muszę jakoś to inaczej wymyślić, żeby to drapać, bo lubię krzyżówki, więc pewnie będę sobie po prostu drapywać i zostawiać po dwie literki, żeby tak długo to nie trwało. Niestety w tle miałam bardzo różne odgłosy, dźwięki i tak dalej. Teraz też. Dlatego w niektórych częściach jest muzyka, po prostu no nie dało się tego słuchać. Także, także tyle. Już jest wieczór. Jestem jeszcze na dworze przy latarni, ale no, przy latarni światło na tarasie. Także zapraszam do subskrypcji kanału, łapeczki w górę, jak się podobało, i oczywiście na konkurs, który jeszcze trwa na moim kanale. I do jutra być może. To cześć!